Cześć! Cały czas słyszysz o zaświadczeniu o dochodach, że trzeba je pobrać, że ono jest potrzebne, że bez tego się nie da rozliczyć. W tym filmie wyjaśnię Ci, jak to wygląda tak naprawdę. A więc, jeżeli nie byłeś zameldowany w Holandii przez pełen rok podatkowy, bądź też zameldowałeś się w części roku podatkowego, nie uzyskałeś żadnych dochodów poza Holandią, bądź Twoje dochody uzyskane z Holandii wyniosły mniej niż dziesięć procent ogólnych dochodów, wtedy te zaświadczenie ma sens. Mniej niż dziesięć procent dochodów, jak to sprawdzić? Powiedzmy, pracowałeś w Polsce przez jakiś okres czasu, bądź dostałeś zaległą wypłatę i dochody z Polski wyniosły powiedzmy dwa tysiące euro. W Holandii uzyskałeś dwadzieścia cztery tysiące euro, co da nam razem dwadzieścia sześć tysięcy euro. Ten dochód z Polski, czyli te dwa tysiące euro, wyniesie około osiem procent, więc jak najbardziej pobieranie zaświadczenia w tym przypadku ma sens. Ale jeżeli zarobiłeś w Polsce trzy tysiące euro, a w Holandii dwadzieścia cztery tysiące euro, to jest razem dwadzieścia siedem tysięcy euro, czyli te trzy tysiące to jest więcej niż dziesięć procent, wtedy zaświadczenie o dochodach nic nie zmieni w Twoim rozliczeniu, nie ma po prostu sensu go pobierać. A więc jeżeli nie uzyskałeś żadnych dochodów, również te zaświadczenie ma sens, zmieni to Twój zwrot z podatku o około siedemset euro, więc to jest dość duża kwota. E, wiemy, bo już to sprawdzałyśmy. Ale jaka jest procedura pobrania zaświadczenia o dochodach? Na początku rozliczasz w Polsce P I T trzydzieści sześć wraz z załącznikiem Z G. Nie zapomnij dobrze obliczyć diet za pobyt w Holandii, jak również ulgi abolicyjnej. To jest bardzo ważne, więc składasz P I T trzydzieści sześć z załącznikiem Z G w Polskim Urzędzie Skarbowym. Nawet jeżeli nie miałeś dochodów, składasz P I T trzydzieści sześć z załącznikiem Z G, uwzględniając swoje dochody holenderskie. Następnie idziesz do Urzędu Miasta bądź gminy, zależy gdzie mieszkasz, sku-, y, opłacasz opłatę skarbową za wydanie zaświadczenia, następnie z opłatą skarbową i wydrukowanymi zaświadczeniami o dochodach wybierasz się z powrotem do Urzędu Skarbowego, pobierasz zaświadczenie o dochodach, czyli Urząd Skarbowy musi to zaświadczenie podstemplować. Następnie zabierasz to zaświadczenie, które zostanie Ci wydane czasami od ręki, zwykle jest to siedem do czternastu dni ro-, dni roboczych. Zabierasz to zaświadczenie o dochodach ze sobą do Holandii i wysyłasz je do Urzędu Skarbowego. O czym musisz pamiętać? O tym, że na wysłanie zaświadczenia masz aż trzy miesiące od momentu złożenia zeznania podatkowego. Należy o tym pamiętać. Jeżeli nie złożysz tego zaświadczenia o dochodach, Belastingdienst skoryguje rozliczenie podatkowe na Twoją niekorzyść, czyli ten, mogą Ci nawet wypłacić ten należny zwrot wyliczony, ale potem będą kazali Ci te pieniążki oddać. Więc warto o tym pamiętać i warto pobierać te zaświadczenie. Ale jeżeli nie wiesz, jak wys-, wysłać prawidłowo P I T do Polski, P I T trzydzieści sześć z załącznikiem Z G, jak to wszystko poprzeliczać, bądź nie masz czasu na stanie w urzędach z miasta, gminy, skarbowych, i tracenia czasu na kolejki, zapraszamy Ciebie do nas. Potrzebujemy tylko pięciu Twoich podpisów, a wszystko zrobimy w Twoim imieniu. Złożymy wniosek o wydanie zaświadczenia, rozliczymy Ciebie prawidłowo w Polsce, jak również rozliczymy Ci podatek w Holandii. Jeżeli spodobał Ci się, Ci się ten film, uważasz go za przydatny, daj mi proszę łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, bo takich filmów będzie pojawiało się więcej. A tymczasem życzę Ci miłego dnia. Cześć!